Siema, z tej strony Toruński M K M. Jak wiecie, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci dobiega końca. Zobaczmy pewne podsumowanie. W ostatnim czasie zdobyłem sześćdziesiąt dziewięć i dwa tysiące wyświetleń. Czas oglądania siedemset dwadzieścia. I jeszcze zdobyłem sto pięćdziesiąt siedem subskrypcji. Patrząc na jakie treści, to subskrybentów zyskałem głównie z filmów osiemdziesiąt osiem, shorts dwadzieścia cztery, z transmisji na żywo jeden. I przez ten czas opublikowałem sto dwadzieścia siedem filmów, szesnaście shortsów i dziesięć transmisji na żywo. A wyświetleń głównie zyskiwałem z filmów. czterdzieści osiem tysięcy, siedem tysięcy z filmów, sh-, shortsów, y, dwadzieścia jeden tysięcy wyświetleń, a z transmisji na żywo tylko trzysta pięćdziesiąt sześć. Wedle formatu większość, y, widzi proponowane filmy, a najmniej to strony kanału. Głównie filmy oglądacie, a z odbiorców na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to większość mych widzów jest teraz, y, nowa. Ale zdarzyło się tak, że praktycznie w niektórych momentach w tym roku, na samym początku, do maja, nikt nie oglądał moich filmów. A z wyszukiwań to nie wiem, a tutaj na żywo wszyscy, każdy i najczęściej oglądają w niedzielę. I obecnie patrzę, że dziewięćdziesiąt osiem procent nie subskrybuje mnie, ale nie będę zachęcać. Z głównych rejonów to zazwyczaj wszędzie są z Polski. Najpopularniejsze języki: brak, angielski, polski przetłumaczone automatycznie. Większość mych odbiorców jest w wieku około trzydzieści pięć czterdzieści trzy lat, cztery lat.
Umiarkowana i niska. Jeszcze zobaczymy subskrypcji. Przez ten czas zyskałem łącznie sto pięćdziesiąt siedem. dwanaście subskrypcji, z czego wiem, pięć subskrypcji zyskałem w grudniu zeszłego roku. W tym roku sto pięćdziesiąt siedem subskrypcji. I ogólnie niedawno przebiłem sto sześćdziesiąt subskrypcji. Cóż, ten rok na YouTubie był dla mnie udany. Pomimo tego, że niemal miałem spadki. Nie, nawet, nawet przy największych, po największych szczytach, który mógł nawet wynieść cztery tysiące, to nagle zjechało do nawet dwudziestu pięciu. Wspomnę jeszcze tylko, że z takich wydarzeń, które miały miejsce, to najbardziej się wybiłem na tym meczu żużlowym dwudziestego pierwszego maja. Albo i podczas wakacji w lipcu. Także wybiłem się w czerwcu na drugim kanale. I najgorszym okresem, pomimo tego, był wrzesień, październik, listopad. I wtedy w tym czasie wbijam sto subskrypcji. Cóż, jaki będzie następny rok? Wbiję dwieście subów? A może i pięćset? Zobaczymy w tym następnym roku. To dziękuję Wam za oglądanie.